Cześć, nazywam się Anna Zdzieszyńska i zapraszam Cię do wysłuchania podcastu Końska Dawka Rozwoju. Podcast ten jest o rozwoju i dla osób, które chcą się rozwijać, a konie są bohaterami historii i tłem do pytań, które mogą Ciebie zainspirować do pracy nad sobą. Wakacje i upały, a więc dzisiaj temat wody. Czy faktycznie traktujemy wodę jako źródło życia? Pamiętam taką sytuację z pierwszej zimy, kiedy w mojej nowo wybudowanej stajni wprowadzone już były konie. Konie miały automatyczne poidła. No to było fantastyczne, bo same sobie wydzielały tyle, ile potrzebują wody. Oczywiście wodę miały też na pastwisku. Zima była bardzo sroga i doprowadzenie wody do poideł okazało się, że nie było zbyt dobrze zrobione, że tak to tylko oględnie nazwę. I woda zamarzła w rurach, więc konie nie miały dostępu do możliwości się napicia. Wtedy w stajni było 6 koni i oddalony domek o kilkadziesiąt metrów od stajni miał wodę, bo tam mieszkali ludzie, więc tam faktycznie była woda. I tę pierwszą zimę w nowej stajni wspominam jako takie pasmo noszenia wody po wyślizganej, zamrożonej ścieżce, bo ta woda, jak ją nosiłyśmy razem ze wspólniczką, to ta woda się też wylewała. Żeby powiedzieć, jaki to był problem, to chcę Tobie uświadomić, że koń w mroźne dni potrzebuje wypić około 60 litrów wody. Razy 6 koni, <laughs> no to jesteś w stanie sobie wyobrazić, o jakim noszeniu mówię. Ja sobie patrzę na to i oceniam trochę, jak jest dobra stajnia, to ona ma wodę na wybiegu. Moje konie wychodzą obecnie tak, na małe kwaterki i mają tam takie żłoby, do których jest dolewana woda. Czyli jak one kilka godzin sobie na tych kwaterkach są, polegują, trochę połażą, tam im wrzucam trochę sianka, ale mają też za każdym razem dostęp do wody. Faktycznie woda to życie i bez wody długo nie żyje żadne stworzenie. Oczywiście oddech i bicie serca jest tym, czego potrzeba i jeszcze bardziej niż wody. Natomiast woda faktycznie jest niesamowicie potrzebna, a moim zdaniem nie bardzo doceniana. Jest wiele wezwań już teraz, żeby pić elektrolity, żeby zadbać o seniorów, żeby nawadniać się. Natomiast moim zdaniem nadal pijemy niewłaściwie, niewłaściwe rzeczy, w niewłaściwych ilościach i wodę moglibyśmy pić lepiej.
Ja zorientowałam się jakiś czas temu, to już było kilka lat temu, że jeśli nie piję regularnie wody właśnie, czyli nie nawadniam swojego organizmu właściwie, to bardzo szybko wpadam w rozdrażnienie, a czasami boli mnie głowa. I dopiero jak zdałam sobie sprawę, że problemy z koncentracją, ból głowy, problemy z szybką reakcją emocjonalną niewłaściwą biorą się u mnie bardzo często z tego, że nie jestem napita, że chce mi się pić, to dopiero jak sobie zdałam sprawę z tego, zaczęłam inaczej zarządzać sobą i piciem wody. I teraz moją poranną rutyną jest wypicie szklanki wody, zanim wstanę. Wieczorną rutyną jest wypicie wody. I piję wodę w ciągu dnia. Myślę, że temat jest po pierwsze aktualny, po drugie bardzo ważny. I przygotowałam e-book, który, jeśli będziesz chciał, może być Twój, <laughs> który będzie wspierał Twoje prawidłowe nawyki w piciu wody. Tam oczywiście jest inspiracja od zwierząt, bo ta sytuacja z noszeniem wody do stajni to jest tylko jedna z sytuacji, ale chcę Tobie pokazać, jak zwierzęta piją i jak faktycznie ważna jest dla nich woda. Więc w tym e-booku będzie też dodatkowy materiał inspiracyjny od zwierząt. Ale też będą lekcje, jak nauczyć się pić i co zrobić, żeby wyrobić sobie bardzo, bardzo moim zdaniem ważny nawyk. Ale też tradycyjnie zostawiam Ciebie z pytaniami, które mam nadzieję już na tym etapie będą dla Ciebie inspiracją. Po pierwsze, ile wody pijesz? Wody, wody, tak? Nie w ogóle ile pijesz, ale ile wody pijesz. Po drugie, jaki procent wody spożywasz, wypijasz w stosunku do pozostałych napojów? Też napojem nazywam na przykład zupę. Nie? Po trzecie, jak pijesz? Czy szklanka ciurkiem do dna, czy łykami od czasu do czasu? Jak myślisz, jaka to różnica? I po czwarte, jeśli się zgadzasz, że to, czyli picie wody, to jest faktycznie ważny temat, to jest ważna rzecz dla ciebie, to jaki naprawdę priorytet temu przypisujesz? Dzięki za dziś. Pozdrawiam serdecznie. Dużo wody dla ochłody podczas upałów. Wszystkiego dobrego. Cześć.